Patrzę na was i odnoszę wrażenie, że ten znak was dotyka, wzrusza być może. No mnie wzrusza. To sprawia, że ta homilia nie będzie łatwa. Ten znak, całe to słowo, to nasze skupienie naszej uwagi na krzyżu zostawia nam tak naprawdę dwie bardzo ważne lekcje. Pierwszą możemy naprawdę wydobyć z pierwszego czytania z Księgi Liczb. To jest fascynująca scena. Niesamowita pedagogika Boga wobec ludu. Kiedy lud przychodzi taki rozbity, ponieważ jest dziesiątkowany przez węże, kiedy też zaczną rozumieć ten lud, że to wszystko, co się dzieje, jest konsekwencją ich odejścia od Boga. Kiedy to wszystko się dzieje, idą do Mojżesza, proszą go o to, by się wstawił za nimi u Boga. Ten to robi i fascynująca, piękna jest odpowiedź Boga. Stwórz węża miedzianego, ustaw go na wysokim palu. Każdy, kto podniesie wzrok, kto spojrzy, będzie żył. Fascynujące w tym jest to, że Bóg tak naprawdę walczy o to, żeby znowu w tym ludzie przywrócić wiarę, ufność w Bożą miłość, w Jego troskę, która się objawiła już wielokrotnie, którą tak często Bóg objawiał na pustyni, a o której Izraelici ciągle zapominali. To, co robi Bóg, to daje im lekcję. Pamiętajcie o tym, że tu jest życie, tu jest życie. Nie macie poczucia, że to jest o nas? O mnie, o tobie? Że tak łatwo zapominamy o tym wszystkim, co Bóg w naszym życiu uczynił, jak wiele razy objawił mi swoją miłość, jak wiele razy mnie ratował z różnych opresji, ale później o tym zapominam, wpadam w grzech, jestem dokładnie jak oni. I stawia dzisiaj Bóg przede mną również ten znak po to, bym na nowo mi przywrócić wiarę w Jego miłość do mnie. W tym, że tu jest życie. To jest charakterystyczne, że Bóg nie zabiera tych węży, nie likwiduje tych węży. One cały czas ten lud kąsają. Ich życie wcale nie jest łatwiejsze. Oni muszą podnieść wzrok. Oni muszą przestać wpatrywać się w piach. Przestać wpatrywać się w to, co ich zabija, a zacząć wpatrywać się w to, co daje im życie. O to w tym całym zabiegu chodzi.
No ja mam cały czas takie wrażenie, że chętniej patrzę w ten piach. Że kiedy gdzieś przytłaczają na mnie jakieś różne sprawy, to chętnie się w nie zanurzam. Medytuję moje cierpienia i moje porażki, medytuję moje zmagania, moje lęki, medytuję. I jest bardzo trudno podnieść wzrok, żeby zacząć medytować miłość Bożą. Bardzo ważne, że ten znak dzisiaj z nami tutaj jest z dwóch powodów. On przykuwa waszą uwagę, moją też. Nareszcie. Może nareszcie przestanę patrzeć w piach, a zacznę patrzeć na krzyż i rozumieć, jak wielką miłością mnie Bóg obdarzył. I jak wielką miłością mnie Bóg cały czas obdarza. Myślę, że nawet obecność właśnie tego krzyża tutaj ma znaczenie. Ten krzyż został rozbity na 90 kawałków. Wielu miało już takie wrażenie, że tego się już nie da poskładać. Myślę, że wielu z nas pamięta tą historię z Krosna. Ona nas pewnie jakoś przybijała. Budziła w nas jakieś różne uczucia, nie zawsze Boże. Ale mija kilka miesięcy i dzisiaj stajemy pod tym krzyżem na końcu pewnej historii, która się wydarzyła. Okazało się, że w związku z tą dewastacją, jakby wokół tego wydarzenia, tak trudnego, wylała się cała masa dobra później. Począwszy od wojowników, którzy zajęli się tymi szczątkami, którzy mieli takie światło i odwagę, by się zająć składaniem i zlepianiem tego krzyża. Tutaj też wielkie podziękowanie dla Ani i Grzegorza, którzy są tutaj też z nami, którzy poskładali ten krzyż. Jeszcze dzisiaj zabiorą na chwileczkę głos na końcu. To wszyscy, którzy się zabrali, zbliżają do tego krzyża w jakikolwiek sposób, czy zbierając szczątki, czy tworząc na nowo ten krzyż, czy zabierając się do składania tej potrzaskanej figury, wszyscy, kiedy tylko się do tego krzyża zbliżali, Robili przy tym krzyżu wszystko, co trzeba z dobroci serca. Nikt nie wziął żadnych pieniędzy. Wylała się takie morze dobroci, które być może by się nawet nie wylało, gdyby nie ta dramatyczna historia. Nie wiem, na ile kawałków ty jesteś rozbity. Nie wiem, jak często sobie już mówiłeś, że już ci się twojego życia nie uda poskładać. Że już nie ma dla ciebie nadziei. No to ten znak, ten krzyż niech się stanie znakiem dla ciebie. Bo twoje życie też Pan Bóg może poskładać. Może przy tym składaniu się wylać cała masa dobra, nie tylko w twoim życiu, ale także w życiu osób, które cię otaczają. Że dla ciebie też jest nadzieja. Że to słowo nadzieja w roku nadziei, w świątyni, która jest z tym rokiem nadziei szczególnie związana. To jest ważne, żeby odczytać. Nie wiem, na ile kawałków ty jesteś rozbity dzisiaj. Ale ciebie też Pan Bóg może poskładać i przy tym składaniu Pan Bóg będzie wydobywał całą masę dobra. Tylko przestań patrzeć w piach. Przestań medytować swoje porażki, a zacznij medytować miłość Jezusa. Jest jeszcze jedna lekcja, druga, trudniejsza. Nikodem, kiedy rozmawia z Jezusem, słyszy, że trzeba, by Syna Człowieczego, tak jak tego węża na pustyni, by Syna Człowieczego wywyższono. Naprawdę, kiedy myślisz o wywyższeniu, to masz na myśli to? Naprawdę, kiedy myślisz o wywyższeniu, masz na myśli krzyż? Czy nie, myśląc o wywyższeniu, nie myślimy raczej o tronie, o pieniądzu, o władzy, o potędze, o tym, że się będą z tobą liczyć? To jest wywyższenie, które nam pokazuje Jezus. Masz na to zgodę? Żeby wywyższenie polegało na uzbrojeniu cię w taką miłość, która cię jest zdolna popchnąć do takiej ofiary? Czy potrafimy przyjąć to do serca, że wywyższenie, o które chodzi w chrześcijaństwie, o które chodzi w naszym życiu, to jest wywyższenie, któremu na imię jest miłość.
Że to jest to, co ci Bóg chce dać, co chce wyposażyć, byś był podobny do Niego, byś był gotowy do takiej ofiary. Że kiedy Bóg mówi o wywyższeniu, nie proponuje ci żadnej kariery. Nie proponuje ci żadnego jakichś stanowisk. Proponuje ci, że uzdolni się do takiej miłości. Tylko się zgódźmy na takiego Boga, który woli kochać, niż rządzić. Który woli kochać, niż celebrować władzę i potęgę, którą ma. To jest trudniejsza lekcja, bo idzie całkowicie w poprzek tego, co nam proponuje ten świat. Rodzi się w moim sercu, w moim umyśle się rodzi ta pewność, że jeżeli za tym pójdę, jeżeli pozwolę, zgodzę się na takiego Boga, jeżeli powiem tak, naucz mnie takiej miłości, to po ludzku mogę przegrać. Po ludzku mogę przegrać. Wiele można powiedzieć o Jezusie, ale nie to, że po ludzku miał życie udane. 30 lat, 33 lata i śmierć na krzyżu to nie jest życie udane. Tak po ludzku. Na szczęście ten krzyż jest tylko bramą do znaku, do wydarzenia jeszcze ważniejszego, którym jest zmartwychwstanie. Życie wieczne. Uczmy się od tego krzyża. Przestańmy patrzeć w piach. Nie medytujmy naszych porażek, lęków, zmagań, chorób. Zacznijmy medytować miłość Chrystusa. I poszukajmy w sercu odwagi, by w swoim życiu szukać takiego wywyższenia, które polega na tym, że będę bardziej kochał. Nie miał więcej pieniędzy, nie miał większy wpływ, nie miał więcej władzy, ale że będę bardziej kochał. Wtedy również mój osobisty krzyż, którego być może mam ochotę rzucić gdzieś w kąt i go nie nieść, ale mój własny krzyż stanie się dla mnie bramą do zmartwychwstania.
Niech tak się stanie. Niech Pan Bóg nas tą drogą poprowadzi. Niech nam da serce otwarte, byśmy się pozwolili poprowadzić, byśmy się temu słowu poddali, byśmy na ten znak odpowiedzieli. Amen.